Cześć, witam Was bardzo serdecznie 26 marca 2024 roku. No i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj oprócz kryptowalut zobaczymy sobie do złota, które prawdopodobnie będzie chciało wypić swoje nowe ATH i dzisiaj bardzo fajnie nam się obudziło, więc zerkniemy sobie tam na samym końcu. Dzisiaj będzie troszkę tych kryptowalut, które w dniu dzisiejszym mnie akurat mocno zaciekawiły. No i oczywiście dzisiaj bardzo możliwe, że na krypto znowu będą wzrosty. Ja osobiście liczyłem, że po wczorajszym poniedziałku wzrostowym zaliczymy jakieś fajne odreagowanie. No i sam osobiście miałem shorta ustawionego i niestety, ale zamykałem dzisiaj na stracie. Co prawda był to mniejsza pozycja, no ale każda strata, jak dobrze wiecie, boli. Aktualnie mamy odpalone dwa longi. Jestem bardzo ciekawy, jak one się dzisiaj skończą. Jeden jest na Ethereum, a drugiego mam na altcoinie, którego akurat dzisiaj nie będziemy omawiać. Więc zaczynamy sobie standardowo od CoinMarketCap. Bitcoin w ostatnich 24 godzinach wzrósł o 6,32%. Ethereum praktycznie łeb w łeb 6,3%, a największe wzrosty zaliczył Bonk 15,4%, a największy spadek zaliczyło LDO 2,29%. Wskaźnik strachu i chciwości pokazuje nam, że jesteśmy aktualnie na ekstremalnej chciwości, więc za długo nie byliśmy na poziomie 75. Teraz jesteśmy aktualnie na poziomie 81. Altcoin Season Index niestety poniżej 50, aktualnie w dniu dzisiejszym poziom 47. No a warto też zwrócić tutaj na likwidację, spojrzeć na coinglass.com. Zachęcam Was do wbicia na tą stronę. Jest ona darmowa i tutaj bardzo fajne wskaźniki pokazują. No i widzimy chociażby, że ten wzrost, który miał miejsce, bardzo fajnie zlikwidował nam te wszystkie likwidacje powyżej 71 400. No i dodatkowo oczywiście zerknijmy sobie w ostatnich 24 godzinach. Mieliśmy prawie 195 milionów likwidacji. W shortach to było ponad 130 milionów dolarów. A teraz lecimy bez zbędnego przedłużania do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy jest na ambcrypto.com. No i tutaj mamy tytuł Bitcoin. Co oznacza dla Ciebie rosnący napływ monet stabilnych na giełdy, czyli chodzi o stablecoiny. I tutaj mamy opisane, że w ostatnim praktycznie tygodniu mamy napływ stablecoinów i to też się potwierdza z danymi Maximusa, gdzie tam za chwilę sobie to zobaczymy na interwale 5-minutowym. Więc zachęcam Was do przeczytania. Linki oczywiście będą w opisie pod filmem. Kolejny artykuł na temat tureckiego neobanku, który zamierza współpracować z Taurusem w zakresie przechowywania kryptowalut i tokenizacji, czyli widać, banki również zaczynają się mocno interesować kryptowalutami i to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość. No i ostatni artykuł, który dla Was dzisiaj przygotowałem, jest na temat kryptowaluty Sand, czyli Sandbox przekracza 5,7 miliona kont i widzimy, że tutaj bardzo mocno rozwija się w tym swoim metaświecie Sandbox i to może również mocno podbijać cenę nie tylko teraz, ale i w przyszłości. Dlatego zachęcam Was do przeczytania, a my lecimy już do wskaźników Maximusa. No i widzimy tutaj trochę więcej takich ścian mocniejszych. Po stronie zakupowej mamy w okolicach 70 500, no a Wy tego tutaj akurat nie będziecie widzieć, ale w okolicach 72 tysięcy również jest taka ściana. No i na wykresach ProCharts widzimy tutaj ewidentnie, że w ciągu ostatniego tygodnia cały czas rezerwy stablecoinów nam napływają na giełdy. No i mieliśmy tutaj trochę ubytku bitcoinów na giełdach, dokładnie 22 marca. No i teraz utrzymuje się na w miarę stabilnym poziomie. Jak widzimy, ulica zaczęła się aktywować. Widzimy to w wskaźniku CBR. No i tutaj mieliśmy też faktycznie jedną większą wyprzedaż portfela, ale o tym mówiłem już wczoraj. A teraz lecimy sobie do kryptowalut, które dla Was przygotowałem. Oczywiście zaczniemy sobie od Bitcoina. Może zerkniemy sobie go tutaj na interwale godzinowym.
No i mamy wzrosty. Wzrosty, które faktycznie nie liczyłem, że mogą tutaj dobić powyżej 71 tysięcy. Liczyłem, że faktycznie pociągniemy tutaj trochę niżej, ale to nie zmienia faktu, że ten zjazd jest cały czas jeszcze możliwy. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak zachowamy się w momencie dobicia do ATH. Ja osobiście już mówiłem Wam kiedyś, że tutaj w okolicach między 74 900 a 75 490, czyli ta żółta strefa jest tutaj to mój pierwszy poziom, gdzie spodziewam się jakiegoś mocniejszego odbicia. Początkowo liczyłem, że ta strefa zostanie zaliczona przy tym pierwszym podejściu, no ale jednak nie daliśmy rady podciągnąć. Może to się wydarzy w tym tygodniu. Bardzo ciekawa sytuacja. Ja trochę tutaj nie ukrywam, że trochę mnie ten rynek zaskoczył tą sytuacją. Liczyłem, że po tym wczorajszym poniedziałkowym odreagowaniu dostaniemy jednak trochę zjazdu, chociaż minimalnie do 65 tysięcy. Tak się nie stało, lecimy dzisiaj wyżej, dlatego ja delikatnie, bezpiecznie spróbuję sobie to jakoś rozegrać. Też nie na Bitcoinie, bo widzę, że Ethereum lepiej reaguje aktualnie od Bitcoina przy wzrostach, więc wolę sobie rozegrać Ethereum. No ale tutaj zobaczymy przy ewentualnym odreagowaniu, jak Bitcoin się będzie zachowywał w porównaniu właśnie do Ethera. No i teraz lećmy sobie zobaczyć Ethereum, które widzimy jakby przetestowało właśnie ten poprzedni poziom i nie ukrywam, że patrząc procentowo, no to Ethereum jest trochę w gorszej sytuacji niż Bitcoin, ale zwróćcie uwagę, że mamy tutaj po drodze fajny poziom na 3822 dolary. No i osobiście liczę na zaliczenie tego poziomu dzisiaj lub ewentualnie jutro. Więc mój long ma na celu właśnie tylko dobicie do tego poziomu. Później ewentualnie spróbuję go rozegrać stop lossem kroczącym, bo rozgrywam to oczywiście na giełdzie BingX, żeby zabezpieczyć ewentualny zysk. Ale na tą chwilę nie mam żadnego stop lossa, czekam na dalszy rozwój sytuacji. Gdyby faktycznie jeszcze nam chciał teraz zawrócić Ether, no to myślę, że tutaj maksymalnie do poziomu 3,5 tysiąca, ale póki co czekamy na większe wybicie właśnie na 3822. No i pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, abyście się nie sugerowali.
A my lecimy dalej i kolejnym dzisiaj na tapecie jest Atom. Atom dobił nam do oporu na 12 dolarów i 40 centów. No i ma problem z przebiciem się przez ten opór i stwierdzam, że możemy mieć nawet tutaj potencjalny zjazd i odreagowanie do 12 dolarów, jeżeli nie przebijemy przy tych wzrostach na Bitcoinie właśnie tego poziomu. Przebicie oczywiście da nam fajną tutaj podstawę do dalszych wzrostów, do okolic nawet 13 dolarów i 26 centów, ale póki co mamy tutaj mocny sufit do przebicia, więc czekam cały czas, czy tutaj Atom w końcu nam się porządnie obudzi. Teraz BNB, które również dotarło do naszej żółtej strefy, no i czeka tutaj pod poziomem 600 dolarów. Aktualnie BNB za 595 dolarów i 60 centów. No i tutaj ma ewidentnie problem, aby wybić się wyżej. Oczywiście poziom 600 dolarów jest to poziom psychologiczny, bardziej niż techniczny. Tutaj czekam na te wzrosty, które by w końcu dobiły do ATH na 691 dolarów i 80 centów. Tu będzie fajny moment na realizację zysków dla niektórych. Inni tutaj będą próbowali shortować. Ja pewnie też, chociaż nie lubię shortować BNB, bo jak dobrze wiemy, Binance lubi go mocno promować w momencie ewentualnych spadków. Więc cały czas siedzę, obserwuję, kto kupował BNB za 214 dolarów, jak ja o tym mówiłem w zeszłym roku, a nawet już 2 lata temu, no to pewnie już jest zadowolony i myśli o realizacji zysków, ale pamiętajcie, to jest początek hossy i po halvingu BNB może osiągnąć tutaj dużo, dużo lepszy wynik, gdzie ja początkowo nawet celuję w okolice niecałych 3000 za BNB, ale jak to będzie, no to dowiemy się w przyszłości. Lećmy dalej. Kolejnym coinem jest 1inch. Może tutaj zróbmy sobie interwał 15-minutowy. No i zobaczcie, jak fajnie 1inch się zachował. Po wybiciu tego oporu na 50 prawie na 60 centów, to jest 59,9 centa. Zrobił nam retest, odbił się i już mamy 61 prawie i pół centa. No tutaj co prawda nie chciałem tego rozgrywać, no bo 1inch akurat tutaj za bardzo mi nie siedzi pod rozgrywanie na dźwigni, ale tutaj ewentualny zasięg wzrostów jest dosyć spory, bo nawet do 64,5 centa w tym aktualnie momencie. Więc tutaj zasięg jest spory, potencjał również, a przy ewentualnych spadkach, no to wsparcie będzie mocno nam tutaj działać i wybraniać ewentualne spadki. Więc też jest pod obserwację. No i może coś fajnego z tego również się uda zrobić. To był 1inch. Lećmy sobie teraz zobaczyć Cardano, do którego dawno nie zaglądaliśmy, czyli do naszej ADY. ADA aktualnie bije nam się z oporem na 67,8 centa. Mieliśmy co prawda jedno mocniejsze przebicie aż do 68 centów, jednak szybko cena wróciła, no i aktualnie bijemy się dokładnie z tym oporem. Zerknijmy sobie na interwał godzinowy. No i widzimy, że przy ewentualnych tutaj wzrostach mamy tą zieloną linię, która aktualnie znajduje się na wysokości około 70 centów i ona również niestety będzie nam hamować ewentualne wzrosty. Jednak ona jest na tyle pod takim dużym, ostrym kątem, że jest możliwość tutaj fajnie nawet takich regularnych wzrostów, nawet nie przebijając tej linii. Ale jeżeli ją przebijemy, no to później następny poziom, który będzie nas czekał, to jest 78 centów. To była ADA. Teraz lecimy sobie zobaczyć ANKR, który dzisiaj dostał bardzo mocne wzrosty. Jak widzicie, dostaliśmy strzał i początkowo atak na 5,5 centa. Troszkę się tutaj kotłowało. Zobaczmy sobie to na interwale 15-minutowym. Mieliśmy przebicie mocniejsze, później zjazd, no i teraz kolejny strzał, gdzie jesteśmy, tutaj praktycznie wybiliśmy już 6,5 centa. Teraz mamy chwilowe odreagowanie, bardzo podobne właśnie w okolicy tego wsparcia. No i spodziewałbym się tutaj za chwilę ataku na 7 centów, a 7 centów jest tutaj bardzo blisko, więc jak najbardziej jest też do zaliczenia, nawet jeszcze dzisiaj, więc myślę, że warto do końca dnia sobie też ANKR poobserwować. Kolejnym coinem w naszej dzisiejszej analizie jest GLMR, który po tutaj dosyć długich wzrostach w końcu przebił, no i aktualnie testuje nam poziom 55 centów. Mieliśmy co prawda już tutaj 56 prawie i pół centa, teraz mamy test tego poziomu. No i tutaj spodziewałbym się, że możemy mieć za chwilę fajny wystrzał do góry, ale bym się tutaj za mocno jeszcze nie spodziewał tego wystrzału, dopóki nam porządnie tutaj cena nie przetestuje tego poziomu, no bo widzicie tutaj za pierwszym razem też mieliśmy chwilowe zatrzymanie, a jednak później mieliśmy zjazd na 54 centy. W takiej tutaj sytuacji ja bym też wolał ewentualnie wskoczyć do tego pociągu już po odbiciu, no bo niestety, ale może nam tutaj Bitcoin trochę sprowadzić GLMR pod linię, a to by nam tutaj jeszcze nie dawało większych szans na longi. Ja Wam to tylko pokazuję z czystej ciekawości, bo od razu mi się to rzuciło w oczy, no ale jak widzicie poziom 55 centów nie zawsze historycznie działał nam na mocne odbicia, no i potrafiło nam dużo mocniej tutaj przejechać. Ja dzisiaj z uwagi, że no trochę nie czuję dzisiaj tego rynku, bardziej się przyglądam, co prawda rozgrywam sobie to Ethereum, ale nie chcę za mocno też szaleć, bo niektóre coiny wyłamują się spośród w ogóle analizy technicznej, robią co chcą, więc lepiej czasami sobie odpuścić. A kolejnym coinem jest GNS. Tu mamy akurat wykres z Binance'a, który również po swojej dosyć mocnej wspinaczce dobił nam tutaj do oporu na 5 dolarów i 42 centy. Pierwsze podejście wyhamowało nam już wcześniej troszkę. Teraz mieliśmy drugie podejście, ale widać, że cena nie odbija zbyt mocno. No i spodziewałbym się za chwilę kolejnego podejścia pod ten opór, co może nam tutaj dać za chwilę przebicie. No i jak widzieliśmy historycznie, chociażby tutaj w połowie marca bardzo mocno tutaj działał poziom 5 dolarów i 42 centów jako wsparcie. No i podobnie bardzo do GLMR. Tutaj bym poczekał sobie na ewentualne przebicie, no i przetestowanie od góry tego poziomu. Może być to fajne miejsce na zakupy, może być to fajne miejsce na jakiegoś longa, ale dopiero po spełnieniu kilku ważnych tutaj warunków. A my jedziemy dalej. Dzisiaj kolejny taki coin trochę mało tutaj spotykany, czyli Lever. Tutaj też wykres z Binance'a. On już co prawda przebił wsparcie na 26,5 centa. Tutaj widzimy, że mamy dosyć mocne zatrzymanie.
gdzie już kilka godzin się utrzymujemy powyżej tego poziomu. Ja co prawda bym bardziej spojrzał sobie tutaj pod kątem interwału dziennego, no i bym poczekał, czy faktycznie ta dzienna świeca zamknie się powyżej tego poziomu. To będzie dla mnie ewidentny sygnał, że tutaj lever chce iść trochę wyżej. Aktualnie w tej sytuacji, jakiej jesteśmy teraz, również bym sobie go odpuścił. Nie ma jakiegoś mocniejszego wybicia, więc poczekałbym do zamknięcia świecy dziennej. Teraz coin SRR, który no niestety nie wbiłem tutaj w niego, a przyglądałem się w dniu wczorajszym. Jak sobie zerkniemy trochę z dalszej perspektywy, to widać, że on tutaj kilkukrotnie testował poziom 7,5 centa. No i tutaj z uwagi na to, że wybicia były coraz słabsze, bardziej spodziewałem się jednak zjazdu. No a dzisiaj o poranku dostaliśmy dosyć fajny wystrzał, gdzie praktycznie zaliczyliśmy 50% wzrostu. No i teraz chwilowo utrzymujemy się w okolicach 1 centa. Czy to będzie poziom, w którym się zatrzymamy? Ciężko powiedzieć. Jeżeli przy ewentualnym spadku, no to dalej będę obserwował właśnie ten poziom, bo widać, że jednak bardzo mocno tutaj daje nam wsparcie, ale spodziewałbym się, że możemy polecieć za chwilę jeszcze wyżej, patrząc tutaj po strukturze tego wykresu. A najbliższe wsparcie mamy, najbliższy opór mamy na 14 centów, więc jeszcze trochę nam tutaj brakuje. Aktualnie byśmy musieli strzelić o jakieś 35%, aby dobić do tego poziomu. No i ostatni coin na dzisiaj, którego też już ostatnio kilkukrotnie analizowałem, to jest Flip. Jak sobie zerkniecie, po raz kolejny nam tutaj fajnie strzelił, przetestował żółtą strefę, która zaczyna się od 6 dolarów i 17 centów do 6 dolarów i 29 centów. No i zaliczył po raz kolejny właśnie na tej drugiej barierze odbicie. Dostaliśmy wybicie ze strefy, teraz ponownie przetestowanie, ale ja po cichu liczę, że jednak cena spróbuje nam wrócić, bo widać, że poniżej tutaj 6 dolarów nie chce za bardzo zejść. No i tutaj spodziewałbym się takiego ruchu, gdzie byśmy wybili do okolic 6,5 dolara. Później właśnie na tym poziomie, gdzie tutaj fajnie nam odbija, zrobili test. No i później do góry, nawet tutaj do linii FIBO na 6 dolarów i 85 centów. Więc takie zagranie byłoby bardzo fajne. No ale czy się ziści, no to musimy poczekać. Ja aktualnie też bym nie próbował rozgrywać nawet spotowo, tylko poczekał na dalszy rozwój. No a kto tutaj kupił na spocie w okolicach 5 dolarów, no to już jest na pewno mocno zadowolony. No i lecimy sobie zobaczyć te złoto, które dobija właśnie do tutaj oporu na 2195. Mamy tutaj delikatną reakcję, no ale tutaj ja spodziewałbym się za chwilę strzału w okolice ATH na 2223, a może i wyżej. Dlatego czekam i dzisiaj będziemy sobie obserwować przez cały dzień, jak złoto się będzie zachowywać. Z uwagi, że nie dostaliśmy od razu mocnego strzału w dół, no to na pewno jeszcze będziemy tutaj się bić z tym poziomem. No i ja osobiście tutaj nie rozgrywam złota, tylko czekam, no bo tutaj, jak dobrze wiecie, ja też jestem tego zdania, że złoto może w najbliższych tutaj, czy nawet tym roku, czy najbliższych dwóch, trzech latach zrobić dużo większy skok niż robiło do tej pory. Więc złoto sobie będę obserwował z przyjemnością, szczególnie, że złoto lubi reagować tutaj na poszczególne strefy, dlatego warto będzie to rozegrać. A jeżeli dobijemy do ATH, no to pewnie jakiś mały short wleci, co prawda na dużym zabezpieczeniu, no bo tutaj ciężko będzie określić, czy czasem nie polecimy na 2250 dolarów. Jest to jak najbardziej do zrobienia. No ale reakcja na pewno będzie, sporo osób będzie realizować zyski na złocie, więc to akurat mnie nie zdziwi takie odbicie. No i złoto jest trochę bardziej przewidywalne niż na przykład krypto czy indeksy, więc warto się też nim zainteresować. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, słyszymy się oczywiście jutro i przyjemnego wtorku Wam dzisiaj życzę. Do usłyszenia. Hej.